Witam Was w kolejnym odcinku serii poradników Redstone od zera. W tej części przedstawię Wam mechanizmy zegarowe. Ja jestem Redmasterize i zapraszam do oglądania. Zegar to mechanizm, który w trybie ciągłym regularnie wysyła określone sygnały. Istnieją dwa parametry, którymi określamy zegary w Minecrafcie. Ich częstotliwość oraz ich model. Częstotliwość to parametr określający liczbę cykli na sekundę. Model określa w tikach czas, gdy zegar nadaje sygnał i gdy go nie nadaje. Dla przykładu zegar jeden dwa to zegar, który przez jeden tik nadaje sygnał, a przez dwa pozostałe nie nadaje. Częstotliwość tego zegara to trzy przecinek trzydzieści trzy herca, gdyż w sekundzie zmieszczą się ponad trzy takie cykle. Najstarszym rodzajem zegara jest pętla z nieparzystej liczby pochodni. Ze względu na swoje duże wymiary nie są już one stosowane. Pętle przekaźnikowe mogą służyć jako zegary, jednak muszą być uruchamiane ręcznie. Ze względu na swoje małe wymiary wciąż nielicznie stosowane. Pętle repeaterowo-pochodniowe to najbardziej rozpowszechnione modele zegarów. Ze względu na swoją prostotę budowy i łatwe modyfikowanie częstotliwości sprawdzają się w większości przypadków. Pętle repeaterowo-komparatorowe to również często stosowane zegary ze względu na swoje małe wymiary, łatwą modyfikację częstotliwości oraz jej dosyć niską wartość minimalną wynoszącą dwa i pół herca w modelu dwa dwa. Zegary tłokowe mają kilka designów. Są łatwe do wyłączania, a ich najszybszy model ma częstotliwość trzy przecinek trzydzieści trzy herca w modelu jeden dwa. Zegary lejowe to łatwy sposób na stworzenie bardzo wolnych zegarów przy zachowaniu małych wymiarów. Zegar komparatorowy, który zasadę swojego działania opiera na odejmowaniu, posiada częstotliwość maksymalną pięć herców, co czyni go najszybszym zegarem w Minecrafcie. Jego użyteczność poprawiają bardzo małe wymiary, jak i możliwość wyłączania i włączania. Zegary zanikowe to dobre rozwiązanie, gdy chcemy uzyskać odstępy maksymalnie piętnastosekundowe pomiędzy pulsami. Zasadę swojego działania opierają one o powolne zanikanie mocy energii pomiędzy komparatorami. Zwielekratniacz zegara to urządzenie dające impuls co ileś cykli zegara. Swoje działanie opiera na blokowaniu repeaterów. I to byłoby na tyle w tej części poradnika Redstone od zera. Zapraszam Was na mój kanał, do korespondencji na blogu oraz do komentowania. Ja jestem Redmasterize i dziękuję za oglądanie.